Wie to ja znowu i dzisiaj wam pokażemy auto za dużo pieniędzy. To najpierw, jak wygląda pilot. No tak wygląda ten pilot. Może tak nie widać tego dobrze. No tutaj jest on off. Jeszcze auto. Auto wygląda tak. Tutaj tył, przód, tutaj wchodzą jakie papiery? Dobra, nieważne. No tutaj jest też on off. To sobie wybieracie. I teraz pokażę funkcje i triki związane z tym autem właśnie. No to najpierw jak i co działa? No to najpierw normalnie na początku jak jeździ. No dobra, jak skręca. No dobra, dobra. Teraz jak jeździ na boki. No tak jeździ. Teraz może jak się obraca. A w drugą? No dobra. Żmija może? No widzicie, jak żmija chodzi. Jeszcze, znaczy, no, nieważne. I teraz taniec. No, przybliżam. Dobra, no to zrób stopa. I teraz jak triki z tym autem związane. To może jeszcze na dwóch kołach. Pokaż. Oj. Oj, chyba się przewaliło. Spróbuj jeszcze raz. No i widzicie, no nieważne. Dobra, teraz może no, jeździ na drugiej stronie też. Bo to normalnie powinno być tak, ale jeździ też ten. No to przy ścianie teraz wam pokażę, jak jeździ. Patrzcie, jak się może obracać. Oj, dobra, idzie. No widzieliście, tak się obraca. Jeśli chcecie więcej takich odcinków dłuższych, zostawcie łapkę i subika. Łapkę w górę, suba, tak jak mówiłem, sorry, że się powtarzam, ale wcześniej wstałem. No to nara, widzowie.